Na swym zakończonym niedawno walnym zgromadzeniu członkowie legionowskiej S M L W wybrali nowe rady osiedli. Nowe przynajmniej z nazwy, bo wielu spółdzielców zasiądzie w nich ponownie. W poniedziałek pierwszy raz w nowym składzie zebrała się Rada Osiedla Sobieskiego. Nastąpiło to przy udziale szefa Rady Nadzorczej, który miał za zadanie nadzorować powołanie prezydium jej osiedlowego odpowiednika.
Musimy wybrać przewodniczącego Rady Osiedla, jego zastępcę i sekretarza.
Zaledwie kilka minut później było już po sprawie. Jak zwykle świetnie zorganizowani radni z Sobieskiego postawili na sprawdzonych ludzi. Przewodniczącą Rady Osiedla została Danuta Ulkie, jej zastępcą Marek Żelazowski, a sekretarzem Danuta Wicher-Wel-Wichrowska. Wszystkich członków prezydium wybrano jednogłośnie.
Obiecujemy, że dołożymy wszelkich starań, żeby nasza oś- Rada Osiedla, Osiedla Sobieskiego była radą wzorową, najlepszą. Jak zawsze będę dbała o ład, porządek, a przede wszystkim o bezpieczeństwo, żeby naszym mieszkańcom żyło się spokojniej.
Jak twierdzi Danuta Ulkie, również tym razem jedenastu spółdzielczych radnych nudzić się nie będzie, mimo że tak ambitnych wyzwań jak doprowadzenie w poprzedniej kadencji do remontu ulicy Husarskiej czy budowy boisk przy Faktorii nikt na razie nie planuje.
Dużo jest do zrobienia. Upiększanie cały czas naszych terenów zielonych. Chodniki są w nie najlepszym stanie, no, służyły nam już około czterdziestu lat, także nie ma co się dziwić, wymagają po prostu modernizacji. No jak zawsze doposażanie placów zabaw dla dzieci, jakieś dostawiane ławeczki w miejscach, w których życzą sobie nasi mieszkańcy. Także cały czas jest dużo pracy.
W stosunku do poprzedniego składu w Radzie Osiedla Sobieskiego zaszły dwie zmiany. Dzięki temu, że pojawili się w niej Alfred Babecki oraz Robert Michalski, teraz liczebnie panowie wzięli górę. Wbrew pozorom, mając na uwadze realizację jednego ze sztandarowych przedsięwzięć Rady, może to być zmiana dość istotna.
Ubyło nam pań. Organizując jakiekolwiek spotkania z mieszkańcami, no to niestety, ale te damskie ręce są najbardziej potrzebne. No nic, ubierzemy panów w fartuchy i do roboty, do garów.
Póki co w poniedziałek do roboty wzięli się od razu wszyscy radni. Gdy zakończono wyborcze formalności, zastanowili się między innymi nad przeciwdziałaniem skutkom nękającej osiedlową zieleń suszy. Na tapecie pojawił się też wątek schodów wiodących do serwerowni firmy Orange, gdzie lubi zbierać się miejscowa młodzież. Kłopot w tym, że i wspomnianej firmie, i okolicznym mieszkańcom tego rodzaju aktywność przeszkadza.
Jeśli nie będziecie zgłaszać sprawy na bieżąco, w momencie zdarzenia na policję czy Straż Miejską, to nic z tego nie będzie, bo już tam były dwie kłódki zmieniane, jest teraz jeszcze inna kłódka i też za jakiś czas będzie rozwalona, a młodzież jak się przyzwyczai, że tam można siedzieć i nikt na nich nie dzwoni, no to niestety żadna siła ich stamtąd nie przepędzi. Natomiast póki co mieszkańcy bloku mówią, że oni dzwonić nie będą, no to no kto ma dzwonić?
Pytanie jest oczywiście retoryczne, bo chcąc mieć za oknami spokój, w takich sytuacjach trzeba czasem wykręcić jakiś numer.